Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Kartka z kalendarza. Słuchajcie, 13, dobrze mówię, nie, to urodził się 9 listopada 2006. Tomasz Dolida, kandydat Podlasia XXI wieku. Jeszcze przed wyborami zginął w wypadku samochodowym, jadąc po mamę, która zginęła parę lat później, też w tragicznym śmierci. Mamę i tatę tutaj widziałem na tym cmentarzu i słuchajcie, po prostu wszyscy zginęli, trójka śmiercią tragiczną w wypadkach samochodowych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dodam tyle, że na tym zdjęciu wygrawerowanym, tutaj wypiaskowanym, Tomasz jest w mojej marynarce, w mojej koszuli, w moim krawacie. Sam osobiście robiłem to zdjęcie. To było zdjęcie do ulotki, które były ulotki na wybory i słuchajcie, no, zginął jadąc po mamę, która 3 lata pracowała ciężko w Stanach Zjednoczonych. Niestety, no, tragiczna sprawa. Jeszcze była stara droga i deszcz padał, to był listopad. No i 9 listopada zginął Tomasz Dolida, kandydat KWW Podlasie XXI wieku w 2006 roku. Wtedy właśnie jak Krzysztof Kononowicz był kandydatem na prezydenta. No, że niby 28 osób, a jedna zginęła. No, ludzie żyją i nagle giną w śmierci tragicznej. Z cmentarza w Białymstoku, cmentarz Rocha. Pozdrawiam. I pamiętajcie, życie jest krótkie, a potem się umiera. Sława Wielkiej Polsce.